Trenuj w sprzęcie dla najlepszych. Wejdź na groundgame.com.
Patryk Hebel po udanej obronie pasa na gali Krwawy Sport 3. Przede wszystkim gratulacje i powiedz nam na początku, jakie były twoje emocje podczas walki i po jej zakończeniu.
Dobry wieczór i dziękuję bardzo za gratulacje. Moje emocje były bardzo fajne, bardzo fajnie się czułem przy takiej publiczności, przy tych wszystkich osobach, którzy mnie przyszli i wspierali podczas walki. Naprawdę czułem się bardzo świetnie, byłem bardzo, bardzo mocno zmotywowany i co mogę powiedzieć, jedziemy dalej, nie?
Słyszałeś ten doping?
Tak, oczywiście słyszałem, bez tego dopingu na pewno bym nie był tak zmotywowany.
Patryk, jak się czujesz w takiej roli osoby, z którą wszyscy chcą sobie zrobić zdjęcie, mimo że obok stoi Tomek Sarara i udaje, że go nie widać, a wszyscy lecą do ciebie?
Nie, ogólnie fajne uczucie takie, ja się ogólnie jakoś nie wywyższam, nie czuję się za jakiegoś tam, nie wiem, fightera, czy coś. Fightera się czuję, ale nie czuję się jakoś tak, że jestem jakąś znaną, popularną osobą, no co, fajnie tak ogólnie, jak tak wszyscy podchodzą, chcą sobie zdjęcie zrobić, no fajne po prostu uczucie, naprawdę fajne, nie?
A powiedz, co tam się działo w tej klatce? Czy Łukasz Szecówka czymś cię zaskoczył?
Ogólnie tam miało jakieś 2-3 niskie kopnięcia, ale później to już zacząłem kontrolować, no i co, mieliśmy jakiś tam game plan i poszło, tak jak to planowaliśmy, tak poszło, nie?
Co to był za gameplan?
No tego nie mogę ogólnie teraz zdradzić, no mamy zawsze tak...
Szykujesz na wszelki wypadek na pozostałych, tak?
Tak.
Okej. No dobrze. Łukasz pokonany, pierwsza obrona. Powiedz, jakie masz wrażenia po tej obronie? Bo mówi się, że obrona zawsze jest trudniejsza niż samo zdobycie pasa. U ciebie też tak było?
Nie, ja się bardzo czułem dobrze, nie czułem jakiegoś napięcia czy stresu, czułem się świetnie i co, nie robiło mi to, że broniłem pasa, czułem się jak w normalnej walce.
Czy po pierwszym knockdownie byłeś zaskoczony, że wstał? Myślałeś, że to będzie koniec, czy nie?
Ogólnie nie byłem zaskoczony, bo wiem, że Łukasz to bardzo mocny zawodnik, widziałem, jak walczył na Krwawym Sporcie dwójce, widziałem tam, jak dawał radę, też miał 2 czy 3 knockdowny, za każdym wstawał i nie zdziwiło mnie to, że po tym knockdownie stał, ale co, drugi raz poszło, drugi raz dobrze trafiłem, no i już drugi raz nie wstał, nie? Bardzo się z tego cieszę, że mogłem to jak najszybciej zakończyć bez jakichkolwiek kontuzji, nie? Takich większych, nie?
W wywiadzie po walce Marcinowi Wrzoskowi powiedzieli, że teraz chcesz już do 80 kg walczyć. Z kim byś chciał najbardziej walczyć?
Takie plany ogólnie są, bo normalnie ważę teraz, naturalnie ważę 82-83 kilo, no i nie będę, ogólnie lepiej by było zawsze zbijać te parę kilo i walczyć do 80 kilo, gdzie tam jest naprawdę też mocna obsada, a tak naprawdę jak ja Ważę teraz na przykład 82 kg, 83 kg, trafię takiego na 95, 97, to już naprawdę, to już te kilogramy będą mieli jakąś większą różnicę dla mnie, bo to jest naprawdę czuć w takiej walce, to już tak większe kilogramy. W boksie tak może nie, ale w kickboxingu na przykład jak takiego loła wyłapiesz albo coś, to naprawdę, albo bombę, to jest odczucie, nie?
Przed walką nam mówiłeś, że w ogóle się nie stresujesz, że aż się dziwnie czujesz, że jak to było? Skąd ten wyluzowanie takie?
Ogólnie zawsze tak mam, przed walką mam zero w ogóle stresu, nie tak teraz przed wywiadem coś, przed wywiadem się bardziej stresuję niż przed walką, naprawdę, przed walką mam zero stresu, zero niczego, czuję się bardzo świetnie i zawsze wychodzę ze świeżą głową i zawsze otwarty na dobry pojedynek, nie?
Plan na krwawy sport już jest znany. Chciałbyś walczyć w kategorii do 80 kg. A czy chcesz te starty w formule na gołe pięści łączyć jeszcze z jakimiś innymi?
Tak, oczywiście, jak jeśli będą jakieś propozycje, coś, to oczywiście, że tak. Nie? Na razie mam jakieś plany tam małe, w październiku szykuje się kolejna walka, no zobaczymy, co będzie dalej, nie? Nie wiem.
Jeżeli włodarze organizacji Krwawy Sport zaproponują Ci walkę na kolejnej gali, która pewnie jeszcze w tym roku się odbędzie, to będziesz gotów?
Oczywiście, że tak. Zawsze jestem gotów. <laughs>
To cóż, czekamy na następne występy z niecierpliwością. Jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich.